Siatkarze Hemarpol Excat System Częstochowa ostatniego meczu ligowego z Zaksą Kędzierzyn-Koźle na pewno miło wspominać nie będą, bo przegrali zero do trzech. Tym samym nie udało im się po raz drugi w tym sezonie pokonać ubiegłorocznych zdobywców Ligi Mistrzów.
Niestety tutaj zagraliśmy inaczej niż w pierwszym e, meczu z Zaksą. Zaksa tutaj była Zaksa tutaj e, była e, faworytem. E, Mimo że zajmują dziewiąte miejsce, to nadal są e, uznawali za faworytów do medalu. Także to, że przegraliśmy z nimi, wydaje mi się, że taki zimny prysznic przed e, najwa- na, na, najważniejszymi meczami tego sezonu będzie potrzebny.
Moim zdaniem e, mamy problem z utrzymaniem przewagi. W drugim secie prowadziliśmy trzema punktami. W końcówce seta nie dowieźliśmy tego do końca. I może to było pokłosie trzeciego seta, że drugiego seta, że nie udało nam się w tym trzecim secie zawalczyć. Przegraliśmy go do dziewiętnastu, chociaż ta nasza gra nie, by, nie wyglądała dobrze, tak szczerze mówiąc.
Ostatnia porażka Częstochowian przy jednoczesnym zwycięstwie ekipy Czarnych Radom oznacza tylko jedno, że walka o utrzymanie w Plus Lidze dla naszych siatkarzy jeszcze się nie zakończyła.
Cel jeszcze nie jest osiągnięty, utrzymanie jeszcze cały czas jest e, zagrożone, także my musimy do każdego meczu wyjść skupionym i skoncentrowanym. Nie możemy sobie pozwolić tutaj na żadną wpadkę w tych ostatnich meczach.
Hemarpol Excat System Częstochowa najbliższą okazję, by zdobyć punkty, które miejmy nadzieję pozwolą im pozostać w siatkarskiej ekstraklasie, będą mieli już najbliższą środę we własnej hali o godzinie piętnastej czterdzieści pięć. Podejmować wówczas będą zespół G K S Katowice, a na parkiecie pojawi się zapewne jeden z najlepszych siatkarzy naszej drużyny, Damian Kogut, którego zapewne wszyscy widzieliby w składzie także w kolejnym sezonie.
Nie no, jak trener pokazywał, jak mam odbijać, to nie wiem, czy zostanę. <laughs> A co do następnego sezonu, to mogę powiedzieć tylko pomidor. Czas pokaże.